Gdy tak się mordujesz na popołudniu, ciężko pracujesz, łowisz te ryby na kanapie i zamówisz kebab z Bugaja. I już do ciebie kebab płynie. Stracił wiosło w bojach. Ponton też przetrwał challenge.
Kulawy ten.
Proszę bardzo. Dowóz jest eko, 100% electric, zero emission, <laughs> go hybrid. Cicho, bo kebab spłoszysz. Przywiązuj się i przesiadaj się na kanapę. Chodź, mamy trzyosobową. Zmieścisz się, mordo.